Witajcie, w tym odcinku będziemy świadkami niezwykłej podróży dookoła świata, która stanowi przedmiot zakładu między ekscentrycznym dżentelmenem a jego znajomymi. Jak się pewnie domyślacie, mowa tu o opowieści 80 dni dookoła świata autorstwa Juliusza Werna. Akcja powieści rozpoczyna się 2 października 1872 roku w środę, a kończy w sobotę 21 grudnia tego samego roku, czyli trwa dokładnie 80 dni. Warto zaznaczyć, że sama podróż trwała nie 80, a 79 dni, a wyjaśnienie tego znajdziecie w dalszej części tego odcinka. Wydarzenia rozgrywają się w Londynie w mieszkaniu Filiasa Foga oraz w klubie Reform, gdzie dochodzi do zawarcia zakładu, a następnie jesteśmy świadkami podróży przez cztery kontynenty: Europę, Afrykę, Azję i Amerykę Północną. Wieczorem 2 października Fogg wraz ze służącym wyruszają pociągiem z Londynu do Paryża, stamtąd do Turynu, następnie do Brindisi, skąd na pokładzie statku Mongolia płyną do Bombaju przez Suez. Z Bombaju podróżują pociągiem, a następnie na słoniu do Kalkuty, w międzyczasie ratując Audę, skąd statkiem Rangoon płyną przez Morze Południowochińskie do Hongkongu. Tam rozchodzą się drogi paspartu i Foga, w wyniku czego służący dostaje się do Yokohamy za pomocą statku Carnatic. Natomiast Fogg wraz z panią Audą i Fixem płyną statkiem Tankadera do Szanghaju, gdzie na wodach przybrzmi wchodzą na pokład parowca i zmierzają do Yokohamy, skąd po odnalezieniu paszportów wspólnie płyną przez Ocean Spokojny statkiem Generał Grant do San Francisco. San Francisco nie unikając przygód dostają się pociągami i saniami żaglowymi do Nowego Jorku, skąd statkiem Henrietta podstępnie udaje im się przepłynąć przez Ocean Atlantycki i dopływają do portu Queenstown w Irlandii. Następnie Fogg podróżuje pociągiem do Dublina, a później statkiem do Liverpoolu, gdzie następuje aresztowanie przez Fixa. Po zwolnieniu Fogg dostaje się pociągiem specjalnym do Londynu, gdzie 21 Grudnia zjawia się o 20.45 w klubie Reform. Jest rok 1872 i przy Savile Row w Londynie mieszka filias Fogg. Jest to elegancki, bogaty, ale jednocześnie bardzo skryty gentleman. Nie ma żadnych przyjaciół i krewnych i nikt nie wie, jak dorobił się majątku. Pomimo że nie utrzymuje kontaktów towarzyskich, to nie ignoruje osób, które znajdują się w potrzebie. Pomaga im najczęściej, zachowując przy tym anonimowość. Fog jest człowiekiem bardzo precyzyjnym, żeby nie powiedzieć ekscentrycznym. Ma dokładnie zaplanowany plan dnia i robi wszystko o stałych godzinach, nigdy się nie spóźnia. Pasjonują go podróże, jednak nikt nigdy nie widział go poza Londynem. Należy do klubu Reform, gdzie codziennie spędza kilka godzin, między innymi grając w wista. W związku z tym, że jego poprzedni służący nie dopilnował swoich obowiązków podając wodę do golenia o temperaturze 84 zamiast 86 stopni Fahrenheit'a, Fogg przyjmuje nowego służącego. Jest nim Francuz, który nazywa się Jean Passepartout lub po polsku Jerzy Obierzy Świat. Nowy służący w przeszłości trudnił się wieloma rzeczami, był śpiewakiem, stajennym, cyrkowcem, akrobatą, nauczycielem gimnastyki, a nawet strażakiem. Jednak miał dość przygód w swoim życiu i miał nadzieję, że Znalazł idealną pracę, biorąc pod uwagę flegmatyzm, spokój i dokładność Foga. Jednocześnie podoba mu się, że jego nowy pan jest dżentelmenem charakteryzującym się doskonałymi manierami. Paspartu poznaje dom Foga, w którym nie było broni ani książek, ponieważ czytał je tylko w klubie reform. Znajduje rozkład dnia i po przeczytaniu Kozna poznaje się ze swoimi obowiązkami w nowym miejscu pracy. Tymczasem Fog jak zwykle udaje się do klubu reform, gdzie zjada śniadanie, a następnie czyta prasę popijając kawę. Potem zjada obiad i znowu wraca do czytania. Następnie zjawiają się jego znajomi którzy rozmawiają o kradzieży dokonanej w banku, o której Fok czytał w prasie. Z pulpitu kasiera zniknęło 55 tysięcy funtów i toczyło się śledztwo. Mężczyźni uważają, że złodziejowi łatwo będzie się ukryć, ponieważ ziemia jest bardzo wielka. Na tę uwagę Fogg wtrąca się do rozmowy, stwierdzając, że w pewnym sensie rozmiary ziemi zmalały, bo można ją okrążyć w 80 dni. Zaczyna się dyskusja. Stewart twierdzi, że jest to możliwe tylko w teorii, ponieważ w praktyce zawsze wydarza się coś niezaplanowanego. Fogg nie zgadza się z nim i twierdzi, że wszystko można zaplanować, jeśli się jest odpowiednio zdyscyplinowanym i spokojnym. Jego rozmówca proponuje 4 tysiące funtów. Funtów osobie, która w 80 dni dokona tego. Fogg przyjmuje zakład i podbija jego wartość do 20 tysięcy funtów i śmiało stwierdza, że nie potrzebuje zbyt wiele czasu na przygotowania i w podróż może wyruszyć jeszcze tego samego wieczoru. Fogg wraca do mieszkania, informuje służącego o zbliżający się podróży i nakazuje spakowanie tylko niezbędnych rzeczy. Ruszają na dworzec, gdzie żegna się z przyjaciółmi z reform klubu, obiecując, że za 80 dni przyjedzie do Londynu. Potwierdzeniem jego podróży mają być pieczątki w paszporcie. O 20.45 wsiadają do Pociągu, a zszokowany takim obrotem spraw paspartu przypomina sobie, że nie wyłączył lampy gazowej. W międzyczasie wieść o oryginalnym zakładzie i podróży Foga obiega cały Londyn. W prasie ukazują się nawet artykuły sugerujące chorobę umysłową Foga i analizy jego szans. Sprzedawane są akcje i ludzie zakładają się między sobą o powodzenie wyprawy Foga. Jednak trzeba nadmienić, że zdecydowana większość ludzi uważa, że ekscentrykowi nie uda się okrążyć ziemi w 80 dni. W 7 dni po wyjeździe filiasa Foga nadchodzi do Londynu z Suezu depesza od inspektora Fixa który ujawnia, że Fog jest złodziejem, o którym niedawno pisały gazety. Wydaje się, że dziwny zakład o 20 tysięcy funtów jest tylko przykrywką dla ucieczki przed organami ścigania i Fog z dżentelmena staje się poszukiwanym złodziejem. 9 października inspektor Fix wraz z konsulem oczekują w Suezie na parowiec Mongolia, na pokładzie którego miał znajdować się Fog. Zadaniem inspektora była uważna obserwacja podróżnych i jeśli któryś wydałby się podejrzany, aresztowanie za zgodą urzędnika. Parowiec przybija do brzegu i jeden z podróżnych pyta się Fixa o możliwość podbicia wizy. Był to paspartu z paszportem swojego pana, którego Fix rozpoznał jako rzekomego złodzieja. Fix powiedział służącemu, że jego pan musi osobiście udać się do konsula. Zanim Fogg przybył do konsulatu, zjawił się tam Fix, który poinformował urzędnika o swoich podejrzeniach. Gdy Fogg przybywa, konsul przybija wizę w paszporcie. Fix jest wściekły, ponieważ miał nadzieję na szybkie aresztowanie Foga, ale konsul uważał go za wzorowego dżentelmena i bez nakazu aresztowania nie mógł nikogo zatrzymać. Fix postanawia nawiązać bliższą znajomość z niczego nie się paspartu, który jest bardzo wylewny i zdradza wiele szczegółów. Fix zabiera go na bazar, gdzie służący ma kupić bieliznę i szybko dowiaduje się, że Fok dysponuje dużą sumą pieniędzy, co jego zdaniem jest dowodem wskazującym na to, że Fok stoi za kradzieżą w banku. Inspektor wysyła depeszę do Londynu z prośbą, aby do bombaju przesłano nakaz aresztowania, a następnie sam wsiada na parowiec Mongolia i zaczyna śledzić podejrzanego. Warto zaznaczyć, że filia z Fok ma precyzyjnie zaplanowaną podróż i Prowadzi bardzo dokładnie dziennik podróży, w którym rejestruje faktyczne daty przybycia do kluczowych punktów, co pozwala mu na oszacowanie dokładnych zysków i strat czasu na każdym etapie podróży. Co ciekawe, sam FOK nie jest zainteresowanymi odwiedzanymi miejscami i koncentruje się głównie na planowanym dotarciu do celu. Mongolia jest luksusowym statkiem, gdzie podawane jest wytworne jedzenie, a wieczory pasażerowie spędzają na zabawach. Tymczasem Fox większość czasu spędza grając w wista z poznanymi ludźmi. Niby przypadkiem Fix napotyka passepartout, któremu przedstawia się jako podróżujący do Dąbaju agent kompanii żeglugi parowej. Fix zjednuje sobie względy passepartout, fundując mu alkohol, a ten opowiada mu o swoim panu i o podróży. Statek przybija do portu Steamer Point w Adenie, gdzie ma nastąpić uzupełnienie zapasów węgla. Fox szedł na ląd i udał się do konsulatu, a następnie wrócił na pokład. Natomiast Paspartu, zgodnie ze swoim zwyczajem przerwę w podróży spędził na zwiedzaniu miasta. Pogoda na oceanie sprzyjała podróżnikom, dzięki czemu udało im się dotrzeć do Bombaju 20, a nie jak planował Fox, 22 października, dzięki czemu zyskali dwa dni, co oczywiście Fox skrętnie zanotował w swoim rejestrze. W Bombaju Fox skierował się do konsulatu, gdzie podbił paszport, a następnie udał się do restauracji na obiad. Jednak posiłek niezbyt mu smakował i nawet zasugerował kelnerowi, że zamiast królika podano mu potrawkę Scotta. W Paspartu można zaobserwować pewną przemianę. Na początku uważał, że szybko zawrócą albo przynajmniej zostaną w jakimś miejscu i nie będą kontynuować podróży, ale zaczął rozumieć, że Fogg nie zrezygnuje. Służący w przeciwieństwie do Foga jest zainteresowany odwiedzanymi miejscami i przez przypadek wplątuje się w kłopoty, gdy wchodzi do lokalnej świątyni nie zdjąwszy butów, co było surowo karanym świętokradztwem. Zostaje napadnięty przez hinduskich kapłanów, ale dzięki swojej sprawności udaje mu się wyjść cało z opresji, zostawiając jedynie buty. Fix dalej nie dostał nakazu aresztowania, ale gdy dowiedział się o występku paspartu, postanawia zostać na miejscu i wykorzystać ten fakt. Po pociągu do Kalkuty spotykają generała Francisa Cromartiego, z którym fog grał w wista na pokładzie Mongoli. Podróż upływa spokojnie i w końcu docierają do miejsca, w którym wielkim kultem darzona jest bogini Kali, której składane są krwawe ofiary. Zatrzymuje się na stacji Burhanpur i paspartu kupuje sobie pantof. Ze sztucznymi perłami. Następnego dnia pociąg staje 15 mil od stacji Rotal i okazuje się, że dalej nie pojedzie, ponieważ tory kolejowe nie zostały dokończone. Sytuację jednak ratuje służący, który znajduje hindusa posiadającego słonia. Słoń nazywa się Kiuni i był wychowywany na zwierzę bojowe, ale na szczęście nie jest jeszcze agresywny. Dochodzi do negocjacji i Fok płaci astronomiczną sumę 2000 funtów. Jednocześnie znajdują młodego hindusa z plemieniu paszów, który będzie ich przewodnikiem, i ruszają w drogę razem z generałem. Przewodnik wybiera drogę na skróty i podczas podróży niespodziewanie natrafiają na procesję hindusów. Ukrywają się i zaczynają obserwować dziwny pochód z boginią Kali, fakirami i młodą kobietą prowadzoną przez straż. Za nią niesiono ciało zmarłego. Okazuje się, że była ona wdową po zmarłym raczy i miała zostać żywcem spalona na stosie zgodnie z lokalnym zwyczajem. Fok postanawia uratować kobietę i podążają w ukryciu śladem procesji. Gdy docierają do świątyni, postanawiają zakraść się do więzionej kobiety, ale straż jest cały czas czujna. Próbują zrobić otwór w ścianie Budynku, ale i to kończy się fiaskiem. Nadchodzi poranek i widzą młodą kobietę prowadzoną na stos. Nagle widzą jak trup wstaje i porywa w ramiona otumanioną narkotykami kobiety, i razem z podróżnikami rzucają się do ucieczki. Okazało się, że to pasportu udając zmartwychwstałego raczej, uratował życie kobiecie. Po pewnym czasie pani Auda, bo tak nazywała się kobieta, odzyskuje przytomność i jest bardzo wdzięczna. Cromarty ostrzega Foga, że musi się nią zaopiekować, ponieważ w całych Indiach nie będzie bezpieczna. Podróżnicy docierają do Alahabatu i zatrzymują się w hotelu, skąd mają udać się do Benares. Fogg wypłaca należne wynagrodzenie przewodnikowi i w ramach wdzięczności za pomoc w uratowaniu kobiety ofiarowuje mu słonia. W Benares żegnają generała Kromartiego i ruszają do Kalkuty, gdzie przybyli następnego dnia. Fogg proponuje Audie Towarzystwo aż do Hongkongu, gdzie mieszkał jej krewny, pod opiekę, którego mogła się udać. Niespodziewanie po dotarciu do Kalkuty zostają aresztowani. Początkowo myślą, że ma to związek z uwolnieniem Audy, ale okazuje się, że sprawa dotyczy zbezczeszczenia świątyni przez paspartu. Oczywiście za całą sprawą stoi Fix, których Chce udaremnić podróż Foga tak, aby móc go zatrzymać kilka dni na miejscu, by mógł go aresztować, gdy nadejdzie nakaz. Sąd chce skazać ich na więzienie, ale Fok wpłaca kaucję w wysokości 2000 funtów i ruszają dalej w drogę, a za nimi zdenerwowany niepowodzeniem swojego planu Fix. Do Hongkongu płyną na parowcu rangun i w czasie podróży Auda z wdzięcznością zwraca się do Foga, a ten mimo że jest grzeczny, to nie pokazuje jakichkolwiek emocji. Fix ma nadzieję, że w Hongkongu będzie czekał nakaz aresztowania, bo wie, że jest to ostatnie angielskie terytorium na planie podróży Foga. Inspektor niby przypadkiem wpadł na paszportu i po pewnym czasie służący dochodzi do wniosku, że Fix musi być kimś w rodzaju szpiega z klubu reform, który ma potwierdzić przebieg podróży. Postanowił jednak nic nie mówić o tym swojemu panu. Statek na krótko zatrzymuje się w Singapurze, aby uzupełnić zapasy węgla i rusza dalej. W czasie przerwy podróżni mieli okazję zobaczyć miasto. Pogoda zaczęła się psuć i podróżni docierają do Hongkongu z dobowym opóźnieniem. Mają jednak szczęście, ponieważ statek Carnatic, który miał awarię, będzie odpływał dopiero następnego dnia. Fog dowiaduje się, że krewny Audi wyemigrował z Hongkongu do Holandii i proponuje kobiecie podróż do Europy. paspartu poszedł kupić bilety na statek Carnatic. Służący dowiedział się o tym, że Carnatic odpływa dziś wieczorem, a nie jak planowano jutro. Spotyka fixa i razem udają się do tawerny, która okazuje się być polarnią opium. Inspektor wyjawia prawdę dlaczego śledzi foga, ale paspartu nie chce mu wierzyć. Fiks upija służącego i podaje mu fajkę z opium, mając nadzieję, że ten zamroczony nie zdoła przekazać informacji fogowi o dzisiejszym wypłynięciu Karnatika. Tak też się dzieje. Fog rano odkrywa zniknięcie paspartu i dowiaduje się, że Karnatik odpłynął. Jak zwykle zachowuje stoicki spokój, zaczyna poszukiwania kolejnego statku i w porcie spotyka kapitana statku Tankadera Johna Bansbiego, który tłumaczy mu, że wcale nie trzeba płynąć do Okohamy, by wsiąść na statek odpływający do San Francisco bo ten wypływa z Szanghaju. Kapitan w zamian za hojne wynagrodzenie godzi się zabrać podróżnych, a Fok zaprasza na statek również Fixa. Mimo, że rejs nie należy do najspokojniejszych, Fok cały czas zachowuje spokój. Pomimo nadejścia tajfunu, Fok jest zdeterminowany, aby kontynuować podróż. Gdy dopływają do Szanghaju i widzą wychodzący w morze parowiec, Fok każe opuścić flagę do połowy masztu i wystrzelić z działa pokładowego sygnał alarmowy. Tymczasem okazuje się, że paspa jakimś cudem udało się dostać na wypływający z Hongkongu Carnatic, jednak służący Świadomy tego, że nie ma żadnych pieniędzy. Po przybyciu do Japonii sprzedaje swoje ubranie i kupuje strój Japończyka, a zarobione pieniądze wydaje na jedzenie. Zatrudnia się w pracy do cyrku, gdzie występuje grupa akrobatów o nazwie Długie Nosy, która miała podróżować do San Francisco. Podczas występu grupa, do której dołączył paspartu, wykonuje skomplikowaną piramidę z ludzi, a paspartu nagle opuszcza swoje miejsce i cały występ kończy się fiaskiem. Służący podbiegł do widowni, bo zauważył tam swojego pana i panią Audę, i jeszcze tego samego dnia wszyscy wyruszają statkiem do San Francisco. Cisco. Fogg dowiedział się o tym, że Paspartu przypłynął do Japonii i zaczął go szukać. Udał się do konsulatu i na koniec wstąpił do cyrku, gdzie szczęśliwie znalazł służącego. Paspartu wziął całą winę na siebie i nie powiedział swojemu panu nic o Fixie, z którym postanowił się sam rozprawić. Na pokładzie statku generał Grant oczywiście znajduje się inspektor Fix, który ukrywa się przed Foggiem, Audą, a zwłaszcza przed Paspartu. Niestety dla inspektora spotyka służącego, który daje mu solidny wycisk. Inspektor mówi mu, że teraz jest po stronie Foga i nie będzie próbował opóźniać jego podróży. Zależy mu na tym, aby Fog jak najszybciej znalazł się na terytorium angielskim. Zgodnie z planem 3 grudnia generał Grant dociera do portu w San Francisco. Pierwszy pociąg do Nowego Jorku odchodzi wieczorem, i podróżnicy udali się na zwiedzanie miasta. Zatrzymali się w hotelu, a następnie wyruszyli do konsulatu po pieczątki. Po wyjściu z hotelu spotkali Fixa, który im towarzyszył. Niespodziewanie natrafili na miting polityczny, czyli wybory sędziego, i doszło do zamieszek. Przed ciosem jednego z napastników Foga ratuje Fix, a następnie dochodzi do sprzeczki, w której pułkownik Proctor znieważa Foga, a ten poprzysięga mu zemstę. Wyruszyli pociągiem do Nowego Jorku i w tej podróży czekały ich liczne przygody, jak choćby bizony na torach, a paszportu na nawet poszedł na spotkanie z mormońskim misjonarzem. Niepokój służącego wzbudził fakt, że tym samym pociągiem podróżował Proktor i mieli nadzieję, że fok nie spotka go na swojej drodze. W pewnym momencie pociąg zatrzymuje się, ponieważ most przed nim jest uszkodzony. Dosyć szalone wyjście z tej sytuacji znajduje maszynista, który proponuje rozpędzić pociąg i niemal przeskoczyć uszkodzony most. Paspartu wykazuje się rozsądkiem, ponieważ proponuje, żeby najpierw pasażerowie przeszli przez most na piechotę, a następnie pociąg sam przejedzie, ale nikt nie chce go słuchać. Ostatecznie pociąg przejeżdża przez most, który po Chwili się zawala. Niestety, następnego dnia dochodzi do spotkania między Fogiem i pułkownikiem. Postanawiają się pojedynkować, a konduktor udostępnia im do tego ostatni wagon. Ostatecznie nie dochodzi do pojedynku, gdyż pociąg zostaje napadnięty przez Indian. Pasażerowie dzielnie się bronią i odważny paszpartu postanawia odłączyć lokomotywę od pociągu, aby zatrzymać pociąg przy stacji, na której znajduje się posterunek. Udaje mu się to, wagony się zatrzymują, ale na stacji okazuje się, że zniknął paszpartu wraz z dwójką innych podróżnych. Fog jest świadomy, że nie ma czasu do stracenia, ale mimo to przerywa podróż i za wszelką cenę próbuje odnaleźć swojego służącego. Oferuje wynagrodzenie żołnierzom, którzy dołączają do poszukiwań i wkrótce Fogg wraca z porwanymi ludźmi. Niestety Fogg ma już 20 godzin opóźnienia i paszportu obwinia się o to. Niespodziewanie Fix proponuje, aby dalszą podróż kontynuować saniami śnieżnymi napędzanymi wiatrem. Właściciel tych sani zawozi podróżnych do Omaha, gdzie wsiadają do pociągu do Chicago, a z niego jadą do Nowego Jorku. Niestety spóźnili się na płynący do Liverpoolu parowiec, który odpłynął 45 minut wcześniej. Następnego dnia Fogg cały czas zachowując spokój znajduje statek towarowy Henrietta, który płynie do Bordeaux, ale jego kapitan nie zamierza brać na ten statek ludzi. Fogg proponuje mu 2000 dolarów za osobę i kapitan oczywiście godzi się na to. Fok jednak chce dopłynąć do Liverpoolu i podczas rejsu przekupuje załogę, w wyniku czego kapitan zostaje uwięziony w kajucie, a Fok przejmuje stery. Okazuje się, że filia z Fog jest świetnym marynarzem. Niestety wszystko wskazuje na to, że nie starczy węgla na opał. Fok każe przyprowadzić kapitana statku, od którego odkupuje statek za 60 tysięcy dolarów i gwarantuje oddanie żelaznego szkieletu statku. Kapitan godzi się na to. Fok poleca rozebranie wszystkich zbędnych drewnianych elementów i palenie nimi w piecu. Docierają do portu Queenstown w Irlandii i stamtąd ruszają. Pociągiem do Dublina. Następnie statkiem dostają się 21 grudnia do Liverpoolu i Fix aresztuje Foga pod zarzutem kradzieży z banku 55 tysięcy funtów. Paspartu obwinia się, że nie ostrzegł swojego pana przed zamiarami Fixa. Jednak sytuacja rozwiązuje się sama. Inspektor otrzymuje informację, że trzy dni temu schwytano prawdziwego złodzieja i wypuszcza Foga na wolność. Fog wymierza cios Fixowi, a następnie wynajmuje specjalny pociąg i rusza w drogę do Londynu. Niestety przebywa spóźniony 5 minut i przegrywa zakład. Następnego dnia Fog był świadomy tego, że z bankrutem, ale nie było tego głównym zmartwieniem. Przede wszystkim martwił się losem Audy, którą przywiózł do Europy, a teraz nie mógł jej zapełnić godnego bytu. Paspartu jednocześnie bacznie pilnuje Foga, obawiając się, że ten może popełnić samobójstwo. Gdy Fog zostaje sam na sam z Audą, prosi o wybaczenie i oferuje resztki swojego majątku, które, jak twierdzi, jemu nie będą już potrzebne. Kobieta wyznaje mu miłość i proponuje małżeństwo. Fog szybko odpowiada jej, że też ją kocha i nakazuje Paspartu, aby pobiegł do księdza zarezerwować datę ślubu. Paspartu biegiem wraca od księdza, ponieważ dowiedział się czegoś fantastycznego. Okazuje się, że wrócili do Londynu nie w niedzielę jak myśleli, ale w sobotę. Ich pomyłka wyniknęła z faktu, że podróżowali na wschód i z każdym przebytym stopniem dzień stawał się krótszy od 4 minuty. Powierzchnia globu podzielona jest na 360 stopni, a 360 pomnożone przez 4 minuty dały w efekcie dokładnie 24 godziny. Fok pędzi do klubu Reform i wchodzi do niego ze stoickim spokojem, dokładnie o 20.45, wykrywając tym samym zakład. Jego ślub z Audą odbywa się 48 godzin. Później. Mogłoby się wydawać, że Fogg dzięki wygranej dorobił się majątku, ale jest to błędne myślenie, ponieważ sama podróż kosztowała go 19 tysięcy funtów, a wygrany tysiąc podzielił między służącego i fixa, do którego nie miał żalu. Oczywiście Fogg nie był tym rozczarowany, ponieważ od początku nie kierował się chęcią zysku. Wydaje się jednak, że zyskał coś cenniejszego od jakichkolwiek pieniędzy, a mianowicie miłość swojego życia. To już koniec tego materiału. Mam nadzieję, że okazał się on pomocny i jeśli chcesz być na bieżąco, zapraszam do subskrybowania kanału.